Weto prezydenta Karola Tateusza Nawrockiego może ma te zżachliwe naslitki z 1 żołdnia Ukraińcy, jakie przebywają u Polski, może się w składni jurysdycznej sytuacji. Jakie mogą być następne i co ma zrobić Urząd Donalda Tuska, żeby obstawy, nie, nie stały krytycznymi? O tym będziemy mówić z naszym hostem, Romackim Dieczem, dyrektorem Departamentu Międzynarodowego Spraw Obywatelskich w Lublinie, kolejnym zastępnikiem ministra oświaty Polski i ministra zakordonych spraw Krzysztofem Stanowskim. Panie Krzysztofie, witaję was. Dobry dzień. Dobry dzień. Do... Pierwsze pytania. Panie Krzysztofie, czy 1 września może być tak, że 900 tys. wymuszonych ukraińskich wojennych migrantów u Polsce będzie to nielegalne? Nie, to niemożliwe. Pierwsze, jak mówimy o 1 września, to my powinniśmy dbać wszystkim wszelkie wszystkim wszelkie w nowym, nauczalnym roku. Тисячі десятки тисяч euh, українських вучнів починають школьний рік зі своїми польськими колегами, і незалежно від статусу, від euh, рішень уряду, все вони мають право на навчання і все вчаться разом в школах. E, і що важливе, в багатьох місцевих самоврядуваннях. Вони місцеве самоврядування підтримують дуже сильно підтримують можливість ін і вивчання в польській школі, А з другого боку континуація вивчання української мови, української культури української історії. Ми тут живемо разом. żyjemy razem, ale maju prezydenta Wrocławski może nie pomylił, że my żyjemy razem albo nie chce pomijać. Poprzez więc zawetował ten zakon I ja będę was, to muszę, e, taki ja nie poczuł odpowiedzi, co będzie z Ukraińcami, jakie pisla e, 30 to wersja w Polsce, to muszę po zakonu E, może być tak i proce nawet był raport Ministerstwa Wewnętrznych Spraw Polski, że może być tak, że bardzo wielu Ukraińców po prostu będzie tu przebywać nielegalno i no wże nawet porachowały, że na rok może polski urząd wyteracza 8 miliardów złotych, żeby ci nasledki prosto e, jakoś usunąć. E, Nie, pierwsze. Ja był Колишній заступник міністра закордонних справ, ще раз скажемо: немає нелегальних беженців у Польщі. Так це правда, закон був прийнятий пізно і повинен бути прийнятий набагато раніше. І народ багато людей, поляків, так як я. My zwróciliśmy się do, do władzy e, z pytaniem, co trzeba w te następne dni wyrzucić. E, my napisaliśmy zwrócenie, jakie podpisało w pierwsze 48 godzin ponad e, 700 ludzi, e, jakie powiedziały, e, my tu żyjemy razem, e, Ukraina jest strategicznym partnerem i trzeba to problem wyrzucić. Specjalnie w umowach, w jakich Polska jest w, w Eurozjązie, i te umowy są e, równymi, jak mówimy, o juridycznym status e, w całym Eurozjązie. Panie Krzysztof, odpowiedź wy otrzymały, tak, widur Jaduszni. Czekaj mu Zwrócenie gromadziance, nie tak, że ty czekasz na odpowiedź. To zwrócenie na ważne sprawy, to zwrócenie na to, co trzeba zrobić. А, а не щоб чекати відповіді, ну, але відповіді боку... відповіді чекають також і українці в Польщі, і діти українські, які, як ви правильно сказали, пішли сьогодні 1 вересня до польських шкіл. І на вашу думку, наскільки небезпечна може бути ситуація, якщо ці діти будуть позбавлені польської освіти, повернуться до українських шкіл онлайн, при цьому будуть залишатися на території Польщі? Перше це не так, що діти можуть бути позбавлені освіти у Польщі, не має значення статус дитини, статус батьків. Кожний хлопець, кожна дівчина, яка 9, 10, 15 років, має право на безкоштовне навчання у польській школі. Якби тут юридичний статус не має ніякого значення. Ще раз, як колишній. Zastępnik ministra oświaty: każda dziewczyna u Polsce, ukraińska, z Niemczech, z Francji, z Zimbabwe, ma prawo uczyć się w polskiej szkole. E, Pytania o oswitu nie ma. Z drugiej strony um, jest niebezpiecznym, że część władzy nie rozumie, że Ukraina jest strategicznym partnerem i że my powinniśmy robić wszystko co możliwe, żeby budować dobre widocznie. U Lublinie, u innych miejscach, my pracujemy razem, my razem płacimy podatki, my razem posyłajemy swoich dzieci w szkoły i my powinniśmy mieć równe prawa i na Ausfitu, i, i na drugie socjalne posługi, to Panie Krzysztof, a co może zrobić, albo małby zrobić urząd Donalda Tuska, żeby takie neutralizować, czy też no, zmęszyty nasledki weto prezydenta Karola Tadeusza Nawrockiego? Dzisiaj ja nie jestem członkiem uriadu, Ja byłem członkiem urzędu Ale z waszego doświadczenia, korzystaj z waszego doświadczenia. Dwie, kilka w temu jest szans na e, szybką inicjatywę. Pamiętajmy o sytuacji w Ukrainie, e, jak było rojście, hmm, naród protestował przeciw temu z nabu, e, naród wyszedł na ulicę, osobliwą młodzież i e, tydzień później było przyjęte rojście, żeby powrócić, żeby wy, wyprawić cu pomyłku. Ja w pewnym sensie takoż będę upościć. Ми бачимо, що власне 60% поляків підтримують рішення президента Кароля Навроцького про витування закону про допомогу українців. Але питання, як пояснити польському суспільству, що українці це не тягар, що українці вкладають свій внесок в польську економіку, і власне українці зараз є дуже важливим фактором європейської безпеки. Ja od z tych Polaków, dla mnie ukraińska mowa nie batkiewska, nie materińska, jaki dziesiątki roków staraje się budować te z partnerami z Ukrainy. Pamiętajmy składny czas, jak była pierwsza ofensywa propagandy maskowskiej Проти українців. Ми тоді, в 25 років державності України, ем, організували поляків, щоб віншували, щоб передавали вітання. Це дуже важливо, що це ем, негативне відношення, вони в більшій частині не відносяться до сусідів, яких ми бачимо. Вони відносяться до якоїсь теоретичної концепції і на жаль. Ні одна держава Євросоюзу не є не має ефективності У нас 10 секунд залишається по, по протидії московської е, пропаганді. І це є важливе, і таке звернення, як наше, допомагають в цьому. Дякуємо. дякуємо, дякуємо за вашу підтримку України. Ну і за вашу чудову українську. Також дякуємо. Кшиштоф Становський, директор департаменту міжнародного співробітництва, заступник держсекретаря в Міністерстві освіти Польщі та Міністерстві закордонних справ.